Tej stronie Etyczny, a w dzisiejszym odcinku naprawimy sobie problem związany z uruchamianiem się systemu Windows dziesięć, a mianowicie problemem będzie Blue Screen, który zaraz spotkamy, który zaraz nas napotka, a jego treść to jest INACCESIBLE_BOOT_DEVICE. I dzisiaj Wam pokażę, jak ten problem mogliście spowodować oraz co mogło spowodować ten problem i jak go naprawimy, a więc serdecznie zapraszam. Ok, po wywaleniu tego blue screena kluczową rzeczą jest e, przygo- przygotowywanie automatycznej naprawy przez system. I to jest tak naprawdę rzecz kluczowa, która będzie nam dzisiaj najbardziej potrzebna. E, no i właśnie z tego poziomu będziemy musieli wejść tak naprawdę do BIOSa, bo już Wam tłumaczę, co mogło wywołać taki blue screen, że nasz system nie może się w kółko uruchomić, tylko cały czas wywala INACCESIBLE_BOOT_DEVICE. Pierwszym problemem, pierwszym powodem tak naprawdę, który może powodować nasz problem, jest zmiana konfiguracji urządzeń e, dyskowych, tak? Czyli na przykład dysk, e, w który jest w naszym lapku lub też komputerze, przełożyliśmy ze slotu jeden do slotu dwa, albo ze slotu dwa do slotu jeden, albo dołożyliśmy dodatkowy dysk twardy, i który w BIOSie ustawił się jako defaultowy i właśnie to jest nasza główna przyczyna problemu, a więc w tym wypadku z tego menu przechodzimy sobie, a powinno Wam wywalić albo opcje zaawansowane, albo od razu Was przerzucić do tego ekranu. Wybieramy sobie rozwiąż problemy, opcje zaawansowane i wchodzimy sobie, pierwsze co robimy, to wchodzimy do ustawienia oprogramowania układowego U E F I. A więc uruchamiamy naszego lapka ponownie i przy okazji pokażę Wam, jak w Lenovo Legionie, e, wygląda BIOSik. A jest dość ładnie poukładany, no. Szata graficzna, jeżeli chodzi o BIOS, bardzo ładnie to wygląda. Dobra. Jak widzimy, mamy tutaj nasze urządzenia. I ten BIOS jest tak naprawdę ładnie zrobiony, że już na starcie mamy to, co nas interesuje, czyli boot devices. I tutaj możemy sobie zmieniać kolejność na przykładzie naszego U E F I od Lenovo. Eee, u mnie, jak widzicie, pierwszy jest Windows Boot Manager S K Hynix, drugi jest Intel. Eee, no i to jest właśnie dziwna sytuacja, bo na S K Hynixie właśnie jest system wgrany, eee, a na Intelu nic nie ma. Na Intelu są tylko pliki, bo Intela wziąłem z lapka poprzednie, poprzedniego Asuska, który aktualnie jest w trakcie długoterminowej naprawy. E, a więc musimy po prostu, jeżeli dołożyliśmy nowe urządzenie, przywrócić starą, można tak powiedzieć, macierz, macierz, nie macierz, po prostu stare ułożenie, starą koligację dysków. Czyli musimy naszego Intela dać na pierwsze miejsce, a S K Hynixa na drugie miejsce. I to powinno tak naprawdę rozwiązać nasz problem. A więc przechodzimy sobie do More Settings. Tak Wam pokażę, jak wygląda jeszcze reszta BIOSu. No jest dosyć ciekawa. Jak widz-, jak widzimy, tutaj mamy konfigurację, cz-, ustawienia czasu. No nie jest on jakoś odblokowany, że mamy jakieś overclocki czy takie inne rzeczy, ale możemy włączyć na przykład tryb ultracichy. Takie podstawowe rzeczy w nim znajdziemy. E, nie jest zbyt biedny, ale też nie jest zbyt bogaty. Widzia-, widziałem o wiele bardziej biedniejsze BIOSy, a więc spokojnie, jak na U E F I laptopowe, bardzo ładnie. Już u Asusa można było tak naprawdę mniej z tego wszystkiego zbie-, e, zmieniać, aczkolwiek tam była platforma A M D-kowa, tutaj mamy Intela. Dobra, wchodzimy sobie do zakładki Exit, jeżeli już zmieniliśmy urządzenia. Save Changes and Exit, czyli Exit Saving Changes. Pamiętam, pamiętajcie skrót F dziesięć tak naprawdę w każdym BIOSie, na jaki się napotkałem. Exit Saving Changes i klikamy Yes. I to powinno rozwiązać nasz problem. Po prostu przywróc-, przywracamy, e, fabryczny układ urządzenia do bootowania, tak już mówiąc w skrócie, tak naprawdę mocnym. I ten odpala sobie teraz automatyczną naprawę. I to jest bardzo dobry objaw, jeżeli po restarcie BIOSu takie coś się dzieje, a nie bootuje od razu do systemu. I teraz po prostu klikamy opcję kontynuuj z naszego menu. I teraz powinien już się normalnie zbootować. A jeżeli będzie dalej przygotowywać automatyczną naprawę, no to wtedy bierzemy się za bootreka i naprawiamy rekordy rozruchowe. Możliwe, że przed chwilą miałem aktualizację BIOSu, która właśnie, po której instalacji właśnie coś takiego zaczęło występować. A więc możliwe, że rekordy rozruchowe się troszeczkę rozjechały, bo mamy dwa dyski tutaj wsadzone. Co prawda na jednym już nie ma systemu, ale ten układ partycjonowania systemowego G P T jednak pozostał. Usunąłem tylko i wyłącznie folder Windows, a więc to może być problemem. I w tym wypadku tak, rozwiąż problemy, opcje zaawansowane, wiersz poleceń i naprawiamy rekordy rozruchowe. Dobra. A więc lecimy wszystkie polecenia po kolei. Pierwsze, e, bootrec, ukośnik, spacja, ukośnik, fix, boot. Nie można odnaleźć określonego pliku. Ajajajajaj. Bootrec, fix, M B R. Nie można odnaleźć określonego pliku. Dobra, spróbujemy rebuild B C D w takim wypadku. Scanning all disk and Windows partitions. No, nieźle, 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 powiem wam. O, jest C Windows, odnalazł. No i w taki sposób musimy odbudować nasze rekordy rozruchowe. Klikamy yes. Nie można odnaleźć określonego pliku. On znalazł rekord rozruchowy, ale nie można odnaleźć określonego pliku. Widzicie, co się tutaj dzieje? No to jeszcze raz. Fix boot. Nie można odnaleźć określonego pliku. Fix M B R. Nie można odnaleźć określonego pliku. Rany! Co się stało z tymi rekordami rozruchowymi? Exit. E, próbujemy go zbootować. Zobaczymy, jak teraz będzie.
Rany. Przygotowanie automatycznej na... Wykrakałem. No to powiem wam, że jesteśmy w niezłej pułapce, bo po aktualizacji BIOSu takie coś się dzieje. Um, robiłem już to samo przy innej konfiguracji dyskowej. A więc powiem wam, jest nieźle. Próbujemy przywracania systemu. Są jakieś punkty. Z dzisiaj coś jest. Installed Intel Memory and Storage Tool dwadzieścia. Skanuj w poszukiwaniu. Zanim przywracanie systemu ponownie. Oho. Okej, jeżeli wszystkie rzeczy, które zrobiliście dotychczas wam nie pomogły, to teraz finalny fix ode mnie, e, który można powiedzieć wydedukowałem już po jakimś czasie. Mamy kolejny dzień, kolejna aktualizacja BIOSu, tym razem wersja pięćdziesiąta i powtarza się to samo. E, musimy przede wszystkim zapamiętać naszą konfigurację. Teraz będzie wywalać INNACCESIBLE_BOOT_DEVICE, czekamy na dwa blue screeny, e, bodajże, bo po nich wywali nam automatyczną naprawę i po tym e, pokażę wam dalej, co zrobić, bo kolejny problem, jakiego nie poruszyłem, jest to problem niezgodności sterownika. Może być sterownik albo niepodpisany cyfrowo, albo możesz, mógł się tak zaprogramować jako główne urządzenie e, obsługujące całą magistralę i w taki sposób po prostu mamy odczyt z Intela, e, z dysku S S D, który jest tutaj intelowskiego, a nie mamy już z S K Hynixa. Teraz mamy pierwszy blue screen, czekamy, aż wywali nam automatyczną naprawę, czyli ten słynny niebieski ekran. O właśnie, o to nam chodziło. I tak swoją drogą nagrywam ten odcinek dzień przed maturą, a więc obecnie jest godzina dwudziesta trzydzieści trzy i postaram się, żeby jeszcze dzisiaj ten film się znalazł, a w tymczasem jutro będę pisać język polski. Dobra. Wybieramy sobie opcję rozwiąż problemy, opcje zaawansowane i pierwsze, na co powinien, powinniście wy też wpaść i na co ja powinienem wpaść, to są ustawienia uruchamiania, o ile nam się uda do tego dostać i jeżeli przez ten punkt nam pójdzie, znaczy, że mamy system, nie jest wcale uwalony. Jeżeli pojawi nam się teraz niebieski ekran, właśnie o to nam chodziło i teraz odpalamy sobie tryb awaryjny najzwyklejszy, a więc czwóreczka. Zwykły tryb awaryjny, po prostu czwóreczka, tak. I czekamy, aż wystartuje. I voila, proszę was bardzo. Wystartował w awaryjnym. No i mamy nasz problem z głowy, a problemem jest sterownik od magistrali, e, dysków S S D. Mamy tutaj S K Hynixa jako nasz główny dysk, ale mamy też Intela i niestety nasz system oparty o procesor Intela rozpoznaje dysk S S D Intela w slocie drugim jako pierwszy, mimo tego i urządzenie bootowalne jako pierwsze.
I niestety za każdym razem, i niestety na tamtym dysku intelowskim mamy magistralę. Znaczy mamy, tfu, tak, mamy magistralę intelowską, tutaj zainstalowaną w stacjach dysku. Dokładnie tutaj mamy kontrolery, jak widzimy mamy Intel N V M E Controller i oraz standardowy kontroler Intel Chipset SATA R S T Premium Controller i one bardzo dobrze się dogadują z Intelem, a na Intelu mamy system jeszcze z Asusa postawiony, a więc będziemy musieli go sformatować albo usunąć całego boot managera, można tak powiedzieć, z niego, Windows Boot Managera, właśnie przez to jest to, jeżeli mamy boot managera na dwóch dyskach, to właśnie taki konflikt będzie się niestety robić, a akurat mam na S K Hynixie cały system postawiony na C, a tutaj mam z kolei ten asusowski z usuniętym w ogóle folderem Windows, a więc tam się cały czas będzie bootlopować. A więc w tym wypadku, żeby on nam wypalił z tego z S K Hynixa, musimy odinstalować jeszcze raz Intel, Intel Chipset SATA R S T Controller, wszystkie sterowniki, jakie instalowaliśmy dla S S D K Intela. A więc tutaj klikamy usuń oprogramowanie sterownika. Mm, dobra. I teraz Intel N V M E Controller również odinstaluj te dwa oraz standardowo. E, kontroler miejsc do magazynowania, tutaj nawet się akurat z tym nie da nic zrobić i standardowy kontroler N V M E również. I tutaj już nas prosi o ponowny rozruch, klikamy nie, bo jeszcze jeżeli doinstalował sobie coś dodatkowego do dysku Intela, chociaż tutaj powinien działać akurat natywnie, więc tego akurat się nie boję w stacjach dysku, no nie, tylko teraz właśnie nie widzę stacji dysku, bo odinstalowaliśmy sterowniki, tak? E, sterowniki do stacji dysków akurat są natywne, więc tego nie musimy przeinstalowywać. I teraz po prostu robimy sobie ponowny rozruch komputera już w takim normalnym trybie i powinien wystartować bez żadnych problemów, już nie powinno być INACCESIBLE_BOOT_DEVICE, to jest właśnie problem z tymi też sterownikami od subsystemu intelowskiego, tak właśnie czasem jest. I teraz powinien on wystartować całkowicie normalnie na tej konfiguracji, jaka jest. Pierwszy jest S K Hynix, drugi jest Intel, a trzeci jest P X E Boot. I teraz nie powinno być żadnego blue screena. Kompletnie nic nie zmieniałem w konfiguracji, zresztą sami widzieliście, że wywalało nam tego blue screena i w-, teraz patrzcie, voila, system nam się normalnie załadował e, w zwykłym trybie, mamy pulpit, wszystko nam działa, żaden awaryjny. No i właśnie o to chodziło. Teraz oczywiście nie mamy sterownika do Intela, bo trzeba będzie go przeinstalować. Jak widzimy, nie mamy go tutaj, ale to wszystko z czasem system on sobie to zainstaluje. Jak widzimy, mamy niektóre sterowniki rozjechane. Właśnie N V M E Intel i tutaj Intel Chipset SATA Premium Controller. E, no i po prostu trzeba będzie sobie ten dysk, który tutaj się za chwilę pojawi, bo teraz się sterowniki do niego automatycznie za pośrednictwem Windows Update instalują. I zaraz on się tutaj nam pojawi. Eee, no. Póki co są te rozjechane sterowniki, bo musimy zainstalować własne, wiadomo. Eee, Ale póki to się nie stało, będziemy musieli zrobić format naszej drugiej partycji, tylko zanim to zrobimy, musi się przede wszystkim pojawić ona w Windowsie. A tak to właśnie w taki sposób rozwiązuje się problem. Już się pojawiła, jest tutaj, dokładnie. A teraz na chwilkę zniknął. Odśwież, już, dobra. W sumie tak to mniej więcej powinno wyglądać, jeżeli chodzi o taki pełen fix. Po prostu jest to problem najczęściej też ze sterownikiem i takie, taką możliwość też musimy oczywiście przemyśleć. Bo troszeczkę mi to zajęło, ale w końcu to wydedukowałem, że może być to też w końcu problem ze sterownikiem, jak widzicie, który po prostu nie chciał nas przełączyć do systemu, można tak powiedzieć. Eee, no. I teraz obecnie wszystko działa bez najmniejszych problemów przy każdej aktualizacji BIOSu. Niestety u mnie się będzie to działo, dlatego ten format, jeżeli na drugim dysku mieliście system i nie używacie go już jako system, e, usunięcie folderu Windows nic nie da, trzeba usunąć całego boot managera, całe partycjonowanie, cały system plików, a więc trzeba będzie zrobić z, z tego poziomu właśnie format najlepiej. Nie róbcie tego z instalatora, bo możecie przez przypadek usunąć system plików dla C, bo teraz właśnie ciężko określić, a więc najłatwiej byłoby po prostu stąd zrobić to. Albo jeszcze lepiej e, Mini Tool Partition Wizard, tylko akurat tego nie mam, stamtąd chyba to zrobimy. To będzie najlepsze i nawet nie będziemy musieli tak naprawdę naszych danych tracić. Dobra kochani, i aby uniknąć tego, co nam się robiło w przyszłości przy każdej aktualizacji BIOSu, jak widzimy, mamy tutaj dwie, dwa systemy partycji, oba G P T, więc oba mogą na spokojnie bootować sobie Windowsa. I mamy tutaj nasz drugi dysk, właśnie wyciągnięty bezpośrednio z lapka Asusa, gdzie tam był system postawiony, e, gdzie tam był właściwie system Windows postawiony akurat na potrzeby A M D procesora, ale to akurat już jest bez znaczenia i mamy tutaj właśnie te ukryte partycje, które nam służą jako bootloader i te same partycje mamy w przypadku tego dysku. I po prostu musimy teraz najzwyczajniej te partycje usunąć. Dokładnie tak. I nam musi pozostać po prostu puste miejsce. Nie możemy ich sformatować, bo one są nam niepotrzebne. Musimy je po prostu usunąć i tutaj jest nasze miejsce tak naprawdę na dane. A to są właśnie te partycje loaderowe, że tak powiedzmy. I teraz możemy zrobić tą główną partycję Move Resize i możemy powiększyć właśnie o te miejsce. I w taki sposób z tych partycji niepotrzebnych powiększyliśmy sobie miejsce do partycji potrzebnej. I możemy teraz zrobić Apply. Ta partycja aktualnie nie jest, nie jest chyba używana przez system, a więc powinno się to odbyć bez najmniejszych problemów, zresztą tak jak widzimy. I nie powinno być tak naprawdę już nasze, tego problemu. Jeżeli na jakimś dysku macie lub mieliście niepotrzebny system do bootowania, który już wam jest niepotrzebny i fizycznie usunęliście sobie folder Windows i myślicie, że to wystarczy tak naprawdę, żeby system wam tego nie bootował, no to jak widzicie, musicie jednak usunąć te ukryte partycje, ponieważ będziecie mieli właśnie takie problemy, jakie dzisiaj, taka konkluzja.
Mnie wzięła. Właśnie. Eee, no i w taki sposób można powiedzieć, to co robimy teraz, jeżeli wasz przypadek był identyczny jak mój, po prostu wyklucza w przyszłości występowanie tego problemu, jeżeli wyjdzie jakaś aktualizacja BIOSa, przy każdej aktualizacji BIOSu jest wszystko restartowane, łącznie z urządzeniami, no i takie problemy potem właśnie z tego wynikają. Jeżeli mamy dwa dyski i na jednym z nich mamy niekompletny system, albo uszkodzony system, albo po prostu system, który no nie musi się bootować, tak? No i właśnie e, tak to w sumie wyglądało. On tutaj będzie troszeczkę pracować nad tym. A, i już. Voila. I mamy jedną partycję. Nasze dane tak naprawdę nie są us-, usunięte. Wszystko tutaj jest, tylko nie mamy już po prostu naszego bootloadera, boot managera. No i w taki sposób w sumie zrobiliśmy to w sposób prawidłowy, można tak powiedzieć. Nie, nie szliśmy tak, jak chciałem iść na początku na łatwiznę, tylko właśnie zrobiliśmy to tak, jak należy. A teraz wybaczcie mi, jest dwudziesta pierwsza, za chwilę lecę się kąpać, bo jutro, ma, bo jutro z rana piszę maturę, zaczynamy język polski, e, czwarty, piąty, szósty, siódmy. No i w sumie to by było o dziś, od, na, ode mnie tak naprawdę na tyle. Jak najszybciej postaram się to posklejać i jeszcze wrzucić dzisiaj do Vegasa, jak najszybciej jeszcze dzisiaj może na YouTube'a, także jak ktoś z was będzie miał szczęście, prawdopodobnie będzie kończyć oglądać mój odcinek około dwudziestej trzeciej, czwartej, może nawet pierwszej w nocy, co niektórzy, ale w każdym razie życzę wam jak najlepiej i życzę wam tak naprawdę miłego dnia, nocy, zależy o której porze mnie oglądacie. Trzymajcie się kochani, do kolejnego odcinka. Cześć!